Witam Państwa po raz kolejny. Tematem dzisiejszego spotkania będzie upadłość. Upadłość, czyli bankructwo. Powszechnie mówi się o bankructwie, a ja będę mówić o upadłości. I najpierw przybliżę Państwu, bo każdy wie, co to jest bankructwo. No po prostu jestem zadłużona po uszy i nie mogę tych długów oddać, bo nie mam z czego, prawda? W tej chwili bankructwo i takie częste bankrutowanie jest w ogóle w modzie. Niektórzy zakładają firmy z tym, w tym celu, żeby zbankrutować nawet, zaraz o tym będę mówiła. Ale y, dzieje się tak dlatego, że po prostu moralność, moralność bardzo upada, zasady, zasady prowadzenia biznesu, to wszystko jest w tej chwili bardzo zdegenerowane. Przed wojną, jeśli bankrutował przedsiębiorca, to po pierwsze strzelał sobie w łeb. Po drugie, jego syn te długi uznawał za honorowe i do końca życia je spłacał. No po trzecie, córka zostawała starą panną, ponieważ jej posag także szedł na spłatę długów. U nas teraz jest całkiem inaczej, prawda, bo znam takich prezesów, którzy zbankrutowali pięciokrotnie i bardzo są z siebie zadowoleni. Jeśli klient przychodzi do mnie i mówi, no pani Izo, chciałbym założyć spółkę, ale taka odpowiedzialność, żeby była nie taka znowu duża, więc może by tak prezesem był, bo to zarząd odpowiada za sprawy spółki, Państwo pamiętacie o tym, nie udziałowiec, więc do zarządu, żeby wszedł ktoś taki, kto, kto będzie dość bezpieczny. No kto to może być taki bezpieczny? No najlepiej jak to będzie mój dziadek, co ma osiemdziesiąt, prawda, zanim urząd się do niego dorwie, to prawdopodobnie już może zejdzie albo będzie taki chory, że nic nie będzie można mu zrobić. Więc są takie osoby już w tej chwili, które z góry już jak gdyby zakładają, że będą, że ta spółka bankrutuje. Ale naprawdę instytucja upadłości, czyli bankructwa, jest instytucją związaną z faktem, że prowadząc przedsiębiorstwo jednak ryzykujemy, bo sytuacja może się wymknąć spod kontroli. Wchodzimy w kontakty z różnymi podmiotami o różnej kondycji, prawda, finansowej, ekonomicznej. Więc musimy się zawsze zastanawiać, z kim wchodzimy w kontakt, ale nie zawsze to się udaje. Wydaje się, że naprawdę fantastyczny kontrahent i tak dalej, potem się okazuje, że są z nim kłopoty. No, jeden z podstawowych kłopotów jest ten, że my jako przedsiębiorcy na ogół stosujemy ten odroczony termin płatności, prawda? Jeśli ja dostarczyłam towar i czekam na zapłatę trzy miesiące, <clears throat> to może się zdarzyć, że w ciągu tych trzech miesięcy jednak U tego kontrahenta wydarzą się rzeczy, które spowodują jego kłopoty finansowe i już tych pieniędzy prawdopodobnie nie odzyskamy. Więc czasem jest tak, że właśnie następuje taki efekt domina. Pamiętacie Państwo sprawę budowy autostrady tam gdzieś koło, koło Łodzi, prawda, kiedy przetarg wygrała firma chińska. I ta firma chińska oczywiście zawarła umowy z podwykonawcami. Podwykonawcy wykonali swoje prace, bardzo zresztą kosztowne. Firma chińska zbankrutowała, więc tym podwykonawcom nie zapłaciła. No i wtedy efekt domina, nastąpił efekt domina, bo każdy z tych podwykonawców także miał jakieś długi. Skoro nie dostał pieniędzy od inwestora, no to nie mógł płacić także swoich długów, a jak nie mógł płacić swoich długów, to on bankrutował, a w to pociągało za sobą następne bankructwo i następuje wtedy efekt domina i po prostu szereg firm bankrutuje. A więc jakie są przyczyny bankructwa i kiedy możemy mówić, że firma jest już, ma symptomy upadłości? Ustawa, mamy taką ustawę, nazywa się Prawo upadłościowe i naprawcze i ona wyraźnie określa, kiedy jesteśmy zobowiązani zgłosić do sądu upadłość naszej firmy. Otóż są to dwa warunki. Jeden z nich, jeden z tych warunków to jest oczywiście brak płynności, prawda? Więc to mamy brak płynności. Brak płynności. Hmm, oczywiście płynności finansowej. Brak płynności finansowej, czyli po prostu nie mamy pieniędzy, nie płacimy naszych długów regularnie, bo tu chodzi o regularne płacenie długów. No niestety nie mamy z czego, nie płacimy. I drugi warunek to jest, jeśli nasz kapitał jest ujemny. Kapitał ujemny, tak to nazwę w skrócie. Kapitał, zaraz to wyjaśnię, ujemny. Ujemny. Co, co to oznacza, że kapitał jest ujemny? To znaczy, że firma, jeśli sprzedałaby wszystkie swoje aktywa, czyli sprzedałaby cały swój majątek, swoje środki trwałe, swoje zapasy, ale także należności, które ma od klientów, bo przecież firma także czeka na zapłatę i to jest jej także, to jest także składnik jej aktywów. Te długi, które, te pieniądze, które jej się należą za dostarczony, a nie zapłacony jeszcze towar. Więc jeżeli wszystkie aktywa by spieniężyła, i nie wystarczy jej tych pieniędzy, tych środków na spłatę zobowiązań, to znaczy, że jest w upadłości, to znaczy, że kapitał tej firmy jest ujemny. To jest bardzo łatwo poznać, jeśli Państwo będziecie mieć w ręku bilans jakiejkolwiek firmy, to w pasywach, pasywa, zobaczcie, bo tam są takie dwie kolumny, aktywa, pasywa. W pasywach pod literą A jest napisany kapitał. Kapitał własny, własny. Jeśli pod tą literą A, pod kapitałem własnym znajdziecie kwotę z minusem, a wszystko jedno, minus tysiąc niech będzie, prawda? To znaczy, że firma jest w upadłości. Bo zgodnie z jej bilansem, jeśli spienięży wszystkie aktywa, to nie zdoła spłacić wszystkich swoich długów. I to jest objaw upadłości. W momencie, kiedy w bilansie pojawia się pod tą literą A minus, w tym momencie w ciągu dwóch tygodni, w ciągu dwóch tygodni przedsiębiorca, spółka z o o oczywiście, bo przedsiębiorca indywidualny nie ma zdolności upadłościowej. Przedsiębiorca jest zobowiązany zgłosić do sądu upadłość. Jeśli zgłosi tą upadłość, to co się stanie? Do firmy przychodzi syndyk. Syndyk w ciągu dwóch tygodni powinien wejść. Sędzia wyznacza syndyka, syndyk wchodzi do firmy, zabiera klucze, zabiera wszystkie papiery, zarządowi mówi bye bye, zarząd już nie ma prawa wstępu do firmy. Wszystkie sprawy zaczyna prowadzić syndyk. Co syndyk robi? Upłynnia wszystkie aktywa, czyli cały majątek, zaspokaja wierzycieli proporcjonalnie. Oczywiście tam jest tak ustalone, co w jakiej kolejności ma być zaspokojone. Najpierw wynagrodzenia pracowników, prawda, potem Z U S, potem długi fiskalne, a potem dopiero cała reszta. Zaspokaja tych dłużników i likwiduje firmę. To jest upadłość z likwidacją, czyli upadłość likwidacyjna, równocześnie likwiduje się firmę. Czy zarząd w związku z tą upadłością, do której doprowadził, no nie wiadomo, umyślnie czy nieumyślnie, czy ponosi jakieś konsekwencje? Nie, nie ponosi żadnych, po prostu bankrutuje i tyle. Więc po prostu to jest taki sygnał. Możecie Państwo, jeśli prowadzicie przedsiębiorstwa, możecie sobie patrzeć zawsze na bilans, trzeba patrzeć, kwartalne bilanse się robi. I proszę zauważyć, że banki żądają od nas co kwartał przedstawiania bilansu. I bank patrzy na to, prawda, jeżeli tu by się pojawiła kwota z minusem, z całą pewnością odmówi nam dalszego kredytowania, a dalsze kredytowanie, odmowa dalszego kredytowania, to na pewno już tą płynność stracimy, bo bank zażąda w tym momencie spłaty całego zadłużenia, czego oczywiście nie mamy.
Nasi wierzyciele, czyli ta spółka, jeśli ma wierzycieli, no bo też kupuje surowce, kupuje usługi i też nie płaci od razu, prawda, tylko ma jakiś wydłużony termin płatności, więc to jest niezapłacone. Więc yy, wydawałoby się, że skoro ma długi w stosunku do banku, to też syndyk będzie płacił proporcjonalnie, więc bank też znajdzie się wśród tych wierzycieli. I tak rzeczywiście by było, gdyby nie to, że banki są <laughs> bardziej cwane od naszych dostawców. Bo bank, udzielając spółce kredytu, często żąda podpisania weksla imiennego przez członka zarządu albo przez kilku członków zarządu i w ten sposób, jeśli syndyk nie zaspokoi jego roszczeń, prawda, to będzie mógł po prostu dochodzić tych długów z tego weksla, czyli dochodzić z prywatnego majątku zarządu. Inni wierzyciele takich, takich uprawnień nie mają. Oni są zaspokajani tylko przez syndyka, no chyba że któryś z nich też sobie się wycwanił i też jakieś tam zabezpieczenia wymyślił specjalne, bo nie ufał temu przedsiębiorcy. W jaki sposób dochodzi u nas do upadłości? Dlaczego w ogóle, czy rzeczywiście ta upadłość jest zawsze zawiniona? Otóż nie, upadłość często nie jest zawiniona, prawda? Dlatego, że pomimo, że zachowujemy pełną ostrożność w zawieraniu tych transakcji, pomimo tego może się zdarzyć, że jednak znajdziemy się w stanie upadłości. No, celują w tym przede wszystkim nasze urzędy skarbowe, prawda, ponieważ one potrafią do upadłości doprowadzić każde przedsiębiorstwo. Każde przedsiębiorstwo. Proszę sobie wyobrazić, że ja mam bardzo dobrze prosperującą firmę, wszystko w niej hula jak należy i nagle przychodzi kontrola z urzędu skarbowego. I ta kontrola stwierdza jakieś nieprawidłowości. Nawet jeśli te nieprawidłowości są nie całkiem prawdziwe, bo proszę zrozumieć, prawo, nasze prawo podatkowe jest skonstruowane w taki sposób, żeby, <laughs> żeby, żebyśmy stale byli w niepewności. I stale jesteśmy w niepewności, czy czasem nie naruszamy jakiegoś przepisu. Prawo podatkowe jest bardzo skomplikowane, jest, ma bardzo wiele wyjątków na dodatek i w związku z tym taka wpadka jest zupełnie możliwa i prawdopodobna i bywa. No mamy te przykłady przecież dużych przedsiębiorców, którzy zbankrutowali przez fiskusa. Bo co się stanie? Jeżeli do nas przyjdzie fiskus na kontrolę i w związku z tą kontrolą powie tak, no taki i taki koszt, my tego kosztu nie uznajemy, albo Uznajemy, że firma osiągała przychody, bo osiągała jakieś świadczenie nieodpłatne i wobec tego my do przychodów dobijamy to świadczenie nieodpłatne. No, mogę, mogę taki przykład podać, prawda? Na przykład e, powiedzmy sobie, że e, udziałowiec e, swojej spółce udzielił pożyczki i udzielił tej pożyczki nieoprocentowanej. Powiedział, oddajcie mi tylko kapitał, bo jesteście w kłopocie, chcę, żeby spółka jednak działała, żeby przynosiła zyski, więc udzielam pożyczki bez procentów. Wtedy urząd, przychodząc na kontrolę, mówi tak. Spółka otrzymała pożyczkę nieoprocentowaną, a przecież pieniądz kosztuje. Zatem osiągnęła przychód w formie darowizny, jak gdyby, bo ktoś darował jej te odsetki, nie będzie domagał się tych odsetek, więc jest to darowizna. Bierze średni kurs, po jakim się pożycza pieniądze w tym rejonie, no powiedzmy, że to jest tam dziesięć procent czy ileś, i dobija te dziesięć procent do przychodów tej spółki. No jak dobije to za parę lat, to może się okazać, że spółka ma jak, wykazuje jakieś ogromne przychody i w związku z tym jest w zaległości podatkowej za tamte lata. Urząd wydaje decyzję, nakazuje zapłacić ten dług w ciągu czternastu dni. Oczywiście podatnik tego nie ma. W ciągu tych czternastu dni zgłasza do sądu upadłość, no i na tym kończy się jego, jego życie firmowe, prawda? Więc nasz fiskus nie patrzy, z czego żyje, bo w tym wypadku powinien zrobić wszystko, żeby temu podatnikowi ulżyć, prawda? Ale tu nie ma mowy ani o tym, żeby te, te, te długi były umorzone. Rozkładanie na raty też jest bardzo utrudnione. Jednym słowem, jak przychodzi taka decyzja, nawet jeśli potem ta decyzja jest zaskarżona, jeśli potem nawet podatnik wygra po czterech latach, no to co z tego? On, e, <laughs> on po prostu już dawno stracił płynność finansową. On był zobowiązany zgłosić tę upadłość i on tą upadłość zgłasza. Więc w taki sposób dochodzi do upadłości. Ale oczywiście te dwa warunki, one nie muszą być łączne. Wystarczy, że tylko stracimy płynność finansową, czyli tu wszystko, kapitał jest na plusie, ale stracimy płynność finansową i już wystarczy, nie płacimy swoich długów, że powinniśmy zgłosić do sądu upadłość, czyli znowu zlikwidować firmę. Więc jakie są przyczyny upadłości generalnie, oprócz tego, co opisałam, tego fiskusa? No to jest po prostu tylko tak, ta, taka nasza specjalność, prawda? A, ale generalnie, przeważnie Do upadłości dochodzi wtedy, kiedy właśnie ten dostarczyliśmy towar i kontrahent nam nie płaci. No, znowu z życia wziętą historyjkę Państwu przedstawię, bo ja w ogóle jestem, <laughs> nie jestem teoretykiem, jestem w większym stopniu praktykiem i jednak mam ogromną praktykę i wiedzę na temat tego, co się dzieje w gospodarce. Więc <laughs> po, po, podam taki przykład. Pewna firma wykonywała usługę, usługę materialną, czyli była to rzecz, która była u nas robiona, doskonalona i przekazywana była do Niemiec. I trwało to jakiś czas. Niemcy płacili z opóźnieniem, prawda, ale tamte dwa, dwa miesiące mieli termin płatności i tak dalej. Były to transakcje, które angażowały cały majątek tej firmy. Ona po prostu się wyspecjalizowała w tej, w tej jednej czynności, którą robiła dla konkretnego odbiorcy. W pewnym momencie ten odbiorca po otrzymaniu towaru napisał, że on za ten towar nie zapłaci. Więc no to wobec tego jak nie zapłaci, no to, to w takim razie windykacja i tak dalej. No i powiedział, że możecie nas skarżyć do sądu i domagać się zwrotu tej, tej wierzytelności, ale pamiętajcie, że my, ta niemiecka firma, jesteśmy ubezpieczeni, ubezpieczeni na wypadek spraw sądowych, przegranych spraw sądowych. Więc są obstawieni tak prawnikami i nawet jeżeli nasz podmiot by wygrał po dwóch latach, prawda, czy po trzech, kiedy już nie ma płynności, stracił płynność finansową całkowicie, bo tylko na te pieniądze liczył, więc stracił płynność finansową, nie może zapłacić swoim podwykonawcom, bo też zalega, tutaj zawsze jest ta, ta, ten łańcuszek podwykonawców. No i co się dzieje? Firma już wie, że straciła płynność finansową. No, bilans jeszcze wygląda jako tako, ale płynności finansowej już nie ma. W tym momencie jak najszybciej, natychmiast składa wniosek o upadłość. No i oczywiście nie liczy już na te pieniądze, które z tych Niemiec przyjdą. Syndyk wszedł. Syndyk także zrezygnował z dochodzenia tych kwot niemieckich, dlatego że koszty, które trzeba by było wydać w Polsce na prowadzenie sprawy w Niemczech, były po prostu kolosalne. Sprawa ciągnęłaby się latami i wcale nie byłoby wiadomo, nie ma nigdy pewności, że się sprawę wygra. Więc no dlaczego się nie, nie mam pewności? No tak działają sądy, prawda? Jeśli jest silna korporacja, to ona ma po prostu możliwość oddziaływania na wszystkie struktury państwowe i zawsze sprawę wygra.
Nawiasem mówiąc, opowiadała mi moja przyjaciółka sędzina, że kiedy pierwszy raz stanęła przed sądem jako poszkodowana, to dopiero wtedy zrozumiała, w jakiej ciężkiej sytuacji znajduje się ten, kto skarży, a szczególnie kiedy skarży jakiegoś potentata. W tym wypadku to rzeczywiście był potentat, którego ona skarżyła. I pomimo, że sama była wieloletnim sędzią, <laughs> była tak, oczywiście sprawę przegrała, <laughs> nie miało to znaczenia, chociaż całkowita była jej racja, ale siła przebicia tych wielkich jest ogromna. Więc już wiemy, że wystarczy stracić płynność finansową i ewentualnie, tak jak mówię, okazuje się, że nasze, nasz majątek nie wystarcza na pokrycie długów i wtedy także ten kapitał u nas jest ujemny. Jak jest ujemny, to także popadamy w takie tarapaty. I proszę sobie wyobrazić, że w naszych aktywach, bo może być też taka sytuacja, w naszych aktywach jest kwota, którą jest nam winna firma X, prawda? I teraz my dowiadujemy się, że ta firma X zbankrutowała, wszedł tam syndyk. Jesteśmy zobowiązani księgowo, ale także podatkowo uznać te niezapłacone pieniądze za koszt. Jeśli uznamy to za koszt, natychmiast zmieniają się nasze akty-, nasze pasywa, bo z aktywów znika nam jakaś duża kwota i już tu nie ma tej równowagi i już od razu w tym momencie także jesteśmy zmuszeni ogłosić upadłość. Ale bywa też tak, że upadłość jest planowana. O tym właśnie mówiłam poprzednio. I taki przypadek miałam, nie wiem, czy już Państwu nie opowiadałam o tym, jak właśnie bardzo zamożny człowiek przyjechał z Ameryki, przywiózł parę milionów dolarów. Tutaj wynajął, prawda, sprytnego, sprytnego i dobrze rokującego prezesa, który te dwa miliony w ciągu dwóch lat dokładnie wydał, nie zarabiając nic. Po prostu przyznał sobie wysokie wynagrodzenie, samochody, sekretarki, wszystko, pieniądze się rozeszły, a firma nie działała. No ten udziałowiec stracił wszystko. Więc bywa tak i wtedy, no jaka jest sytuacja? Powiedzmy, że firma w tym momencie bankrutuje. Jeśli ja jako prezes przez te dwa lata wyznaczyłam sobie pensję pięćdziesiąt tysięcy miesięcznie, no to o co chodzi? No? No firma zbankrutowała, ale ja jednak jakieś zaplecze mam, prawda? Na koniec jeszcze sobie kupiłam ten samochód służbowy, który był w tej też za jakieś niewielkie pieniądze. I ja jestem ustawiona, więc po prostu jeśli trafiła na jelenia, jak to się mówi, czy na takiego udziałowca, na takiego, który chciał w Polsce zarobić i zawierzył mi, i ja rządziłam jego pieniędzmi w sposób nieprofesjonalny, a często oszukańczy, no to po prostu jestem sobie w bardzo dobrej sytuacji. Zresztą podobnie jak i te banki, które były na skraju bankructwa, którym, które dofinansowano i które swoim prezesom także wypłaciły bardzo wysokie premie. Nie wiadomo za co, prawda? Więc y, oczywiście zarządy banków to dlatego zarabiają tyle, że No jak mają taką marżę, to po prostu udziałowcy uznają, no to taki prezes, no to po prostu złoty prezes, jak on wspaniale działa, jakie on nam tutaj daje obroty i w związku z tym, jakie, jakie zyski dzięki niemu mamy, no i oczywiście odpowiednio go honorują. A, a prezes, jak go zapytać, ale czy nie uważa pan, że to jest niemoralne, że pana pracownica, tam kasjerka zarabia półtora tysiąca w banku, a pan zarabia, nie powiem ile, prawda, ale bardzo dużo. On mówi, proszę panią, na mnie ciąży szalona odpowiedzialność i ja zarządzam milionami. No jaka odpowiedzialność? Bank upada i on sobie po prostu idzie na urlop. Więc, e, więc tutaj powiedziałam o tym, w jaki sposób dochodzi do upadłości, ale jeszcze muszę zatrzymać się przy tym pierwszym punkcie. E, Kiedy, kiedy występuje brak płynności? Bywa jeszcze tak, że przedsiębiorstwo bardzo dobrze działa, szczególnie zaraz po przewrocie, prawda, kiedy tutaj napływały pieniądze i wszyscy zachęcali do brania kredytów, a te kredyty powodowały, że pieniądza na rynku było dużo, a jak pieniądza było dużo, to gospodarka kwitła, nie zdawaliśmy sobie sprawy, że cały czas się coraz bardziej zadłużamy, ale te kredyty nakręcały tą gospodarkę. No i teraz był przedsiębiorca, jego firma coś tam robiła, prawda, to fantastycznie się sprzedawało, bo wszyscy byliśmy wygłodzeni tych wszystkich gadżetów kolorowych, więc bardzo dobrze wszystko funkcjonowało i on po prostu uważał, no jak tak dobrze funkcjonuje, to tak będzie dalej. I zakładając, że będzie osiągał w następnych latach też takie wysokie zyski, powiedzmy, że inwestuje i zakupił działkę, bo będzie tam budował magazyn. Zakupił tą działkę na kredyt, ponieważ przewiduje, że przyszłe zyski pozwolą mu spokojnie spłacać ten kredyt, prawda? Więc zakłada optymistyczny wariant rozwoju. No, przychodzi kryzys i się okazuje, że jednak zyski spadają i to gwałtownie, albo wchodzi konkurent zachodni na rynek i niszczy go umyślnie albo nieumyślnie, prawda, bo to są różne metody. Nagle jego zyski spadają i on nie jest w stanie płacić tych rat. On mówi, no dobrze, to ja sprzedam tą działkę, tymczasem jest kryzys, działka jest niesprzedawalna. I co się dzieje? Naprawdę on ma majątek, ale ten majątek jest mało płynny. Trudno go sprzedać. Jeśli majątek trudno sprzedać, to pomimo, że on, patrząc na niego z zewnątrz, na jego bilans, on jest w bardzo dobrej kondycji, to jednak utracił płynność, bo on kawałkiem działki nie zapłaci swojemu dostawcy. Kawałkiem działki nie zapłaci wynagrodzenia pracownikom. I wtedy nagle traci płynność. To jest utrata płynności z powodu przeinwestowania. On po prostu przewidywał inny rozwój swojej firmy. Oczywiście jest to także brak ostrożności, ale także no, trzeba powiedzieć, że to brak doświadczenia naszych przedsiębiorców w tego typu działaniach i dlatego tak się też zdarza.
Więc to by było tyle na temat upadłości. Natomiast w, następnych, w następnym spotkaniu będę mówić o upadłości konsumenckiej, bo tutaj mówimy tylko o tym, że upadać może firma. Mało tego, tylko taka firma, która działa na podstawie Kodeksu Spółek Handlowych, czyli prawa spółek handlowych. Kodeks spółek handlowych reguluje jej działania. Natomiast upadłości tego typu nie może zgłosić osoba fizyczna prowadząca działalność gospodarczą. I to jest dość śmieszne, kiedy w praktyce spotykam się z tym, że spółka z o o szuka dostawcy. Ma dwie oferty w tej samej cenie. Jedna oferta pochodzi od osoby fizycznej, która prowadzi działalność gospodarczą, druga od spółki z o o. I którą ofertę wybiera moja spółka z o o? Ona chce mieć za partnera spółkę z o o. No w ogóle paranoja, bo przecież ta spółka z o o jest kontrahentem, jest partnerem niepewnym. Natomiast osoba fizyczna jest partnerem pewnym, bo ona własnym majątkiem odpowiada za wszystkie długi. I to by było na tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo.